Czy wrócisz do Polski? Anka. W Polsce przedszkolanka, w U S A opiekunka w żydowskim hospicjum.
W Polsce moja przyszłość rysowała się w czarnych barwach. Tutaj po prostu odzyskałam radość życia.
Andrzej obsługuje maszynę, która ubija drogi i drgając oddziela mu mięśnie od kości.
Nie wrócę. Tutaj codziennie nabieram do siebie dystansu.
Witek. W Polsce informatyk, w U S A pan do towarzystwa w klubie Tom i Jerry.
Ja tu zostaję. W kraju nikt mnie nie potrzebował, a tu mnie potrzebuje nawet kilka razy dziennie.
Paweł zrywa azbest.
Wracam. Wczoraj to mnie taka tęsknota za gardło złapała, że aż na płuca przeszła.
Grzegorz, spawacz okrętowy, chory na świńską grypę.
Bardzo tęsknię, bardzo. Jak wrócę do kraju, wycałuję każdego, kogo spotkam.
Edward M., ścigany za zabójstwo generała policji.
Bardzo mnie namawiają do powrotu, ale no, gdzie mi będzie lepiej niż tu?
A nie tęskni pan do Bałtyku, Tatr, Mazur?
Miało być bez nazwisk.
Czesław, emerytowany pułkownik S B, kolega Edwarda M.
Nie wrócę. Nie o taką Polskę walczyłem.
Rysiek, w Polsce bezrobotny, w U S A też bezrobotny.
No nie, no, ja bym może nawet i wrócił, no ale to jest tyle roboty, trzeba się spakować, bilet kupić, na lotnisko pojechać. Nie chce mi się.
Zdzisiek, w Polsce dozorca, w U S A housekeeper.
W Polsce byłem nikim, a teraz jestem kimś.
Kim?
Garbage man.
To znaczy śmieciarz po polsku.
No tak, ale to jest po angielsku.